Siema, z tej strony Szołtaniaki dwa tysiące. Jesteśmy w osiemdziesiątce. I jak widać, na silosie też. Jesteśmy na silosie. Kosimy kukurydzę. Yy, depczemy sobie osiemdziesiątką, widojczem, jak widać. Tak jak w wcześniejszym vlogu wspominałem z Damianem, co byłem. Teraz jestem sam, bo Damian do mnie nie przyjechał, bo musi grabić u siebie trawę. Ale trudno, przyjechał jego brat i jakoś dajemy sobie radę. Na razie zrobili... O Jezu. No, depczemy sobie jedyneczką na szybkich. Przód, tył, przód, tył. I tak się depcze. Robota idzie całkiem, całkiem sprawnie, nie narzekam. Zaraz trzeba podjechać w poprzek. Oj, co on robi? Wiecie, że on nieprawiony na silosach, to wiecie jak to jest. Ja już kilka lat depczę, to trzeba się przejechać teraz na bok, w poprzek. I będziemy deptać nadal. No, kukurydza całkiem, całkiem w tym roku. Zarąbista, znaczy się, nie narzekam. Kosi nam ten sam Claas Jaguar, co u Damiana. <clears throat> sześćset dziewięćdziesiąt. I wozi też tym John Deere'em sześć dziewięć zero zero. Ten John Deere ma sto dwadzieścia kuca. <clears throat> No i przyczepa. Oj, spora, spora. Nie wiem ile na nią wchodzi, ale jest spora. O, ten silos co widzicie, to tylko dwie przyczepy z tego. Tej, te dwie przyczepy, co ja gadam. No i te są dwie przyczepy, a patrzcie jaki już silos wielki. Czyli trochę wlezie. <clears throat> No i dobra. Co ja tu mogę więcej powiedzieć? Nie wiem, co tu jeszcze wam więcej powiedzieć. A, z wożenia raczej nic nie nagram, bo wozi tylko jednym ciągnikiem. <clears throat> Szkoda, że ja nie wożę, tak to by była yy, rela, relacja z tego, ale trudno. Może następnym razem. Jeśli mi się uda dziś zdążyć do Damiana, to jeszcze nagram coś z belowania, ale nie obiecuję. Więc wiecie. Wiecie jak to jest z tą robotą. No. Te podłożę pod muzykę. Dzięki za uwagę, do kolejnego. Cześć!
Będzie libacja, znów się będzie działo.
Będzie libacja, nocy będzie mało. Pijackie party zawsze na całego. Pijemy dalej, aż do upadłego. Znów nóżka tup, tupie but, a w szklance lód. Zabawić się to dziś prosta sprawa. Słodka jak miód, czuję głód, uderza w stóp. I chyba znów nie pić nie wypada. Lewo, prawo, góra, dół. Byle do baru, póki starczy tchu. Będzie libacja, znów się będzie działo. Będzie libacja, nocy będzie mało. Pijackie party zawsze na całego. Pijemy dalej.